Łukasz Puźniecki nie będzie się starał o reelekcję. Ogłosił to już oficjalnie. Pięć lat temu udało się stworzyć projekt, który miał za zadanie stworzyć Polkowice lepszym miejscem do życia. Ten projekt udało się w wielu aspektach zrealizować, mówi Łukasz Puźniecki.
W dwa tysiące osiemnastym roku, gdy tworzyłem projekt Lepszych Polkowic, robiłem to wraz z grupą osób, których niestety ambicje polityczne spowodowały, iż nasze drogi się ro-, rozeszły. Ta formuła dotychczasowej współpracy się wyczerpała, stąd też świadomy tego, iż na tą współpracę liczyć nie można w chwili obecnej.
Jako intensywne, ale też bardzo owocne ocenił ostatnie lata burmistrz Polkowic. Pozyskane pieniądze z zewnątrz, wiele zdrowotnych inwestycji to tylko część tego, co podczas kadencji udało się zrobić, dodaje burmistrz. Udało nam się również odbetonować Polkowice. Posadzono tysiąc drzew, zrewitalizowano parki i skwery.
Bardzo się cieszę, że udało się zrealizować bardzo dużo inwestycji, pozyskać ponad sto pięćdziesiąt milionów zewnętrznych środków, em, rozwinąć e, system komunikacji miejskiej, em, ale przede wszystkim zainwestować w zdrowie polkowiczan, bo uczyniliśmy z polkowickiej przychodni jedną z najnowo-, z najnowocześniejszych przychodni w regionie. Wie-, wieńczy to dzieło otwarcie pracowni tomografii komputerowej, która jest przed nami.
Co prawda Łukasz Puźniecki o fotel burmistrza już nie powalczy, ale nie oznacza to, że wycofa się z życia politycznego. Będzie startował do Rady Miejskiej z Komitetu Wyborczego Krzysztofa Nestera, którego kandydaturę na burmistrza oficjalnie poparł. Powstanie połączenia kolejowego Polkowic z resztą miast Zagłębia Miedziowego to priorytet, mówi Krzysztof Nester. Chcemy kolei i zbudujemy centrum przesiadkowe. To właśnie tutaj, przy ulicy Fabrycznej, przy Polkowickiej podstrefie Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej miałoby powstać nowoczesne centrum przesiadkowe. W planie zagospodarowania przestrzennego miejsce to jest zarezerwowane właśnie na powstanie takiej inwestycji, mówi wiceburmistrz Polkowic Krzysztof Nester.
Walczymy z wykluczeniem komunikacyjnym. Chcemy, aby do Polkowic wróciła kolej. Jesteśmy też sercem Zagłębia Miedziowego, gdzie bardzo dużo osób z okolicznych miast przyjeżdża do pracy. Za nami jest działka budowlana, jest teren, na którym ma powstać Nowoczesne centrum przesiadkowe. Właśnie z tego miejsca do okolicznych miejsc pracy można, można, mogliby mieszkańcy Zagłębia Miedziowego spokojnie dojeżdżać i spokojnie przechodzić, aby, aby tutaj pracować. Ale kolej jest również potrzebna wszystkim mieszkańcom do tego, aby dojeżdżać i komunikować się z Lubinem, z Głogowem, z Legnicą i z innymi miastami, chociażby stolicą Dolnego Śląska, tak jak, tak jak Wrocław.
To naprawdę jest kluczowa sprawa dla Polkowic i całego powiatu polkowickiego, żeby tu ludzie mogli dojechać pociągiem do Wrocławia, do Głogowa, Zielonej Góry, Legnicy, bo to jest spięcie Dolnego Śląska. My zadbaliśmy kiedyś o to, żeby była S trzy i dzisiaj mamy łatwość komunikacji drogowej, ale potrzebujemy też komunikacji szynowej, która jest szalenie ważna dla starszych ludzi, dla młodych ludzi.
Gmina Polkowice jest liderem tego projektu. Krzysztof Nester dodaje, że partycypowała również w kosztach związanych z dokumentacją przedprojektową.
My chcemy jako gmina, aby ono zawierało jak najwięcej miejsc parkingowych, aby tutaj były stworzone miejsca na rowery. My też jako gmina stworzymy tutaj punkt roweru miejskiego, a także chcemy, aby połączenia komunikacyjne naszej, naszej Zakładu Transportu Miejskiego również były skorelowane z, odjazda, z odjazdami pociągów, które tutaj, które tutaj będą kursować.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku gmina wystąpiła do Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei z prośbą o przekazanie dokumentów i harmonogramu prac związanych z koleją. Do tej pory nie ma odpowiedzi, dodaje wiceburmistrz Nester. Kolejny apel w tej sprawie jest już gotowy i wkrótce zostanie wysłany. Nie faworyzowaliśmy żadnych dyscyplin sportowych w mijającej kadencji wbrew pojawiającym się informacjom, mówi burmistrz Polkowic Łukasz Puźniecki. W sumie przeznaczono na wsparcie sportu w mijającej kadencji pięćdziesiąt milionów złotych, prawie czterdzieści sześć na piłkę nożną, koszykówkę kobiet i halową piłkę nożną. Na kolejnych miejscach z kwotami po ponad osiemset tysięcy złotych kickboxing, podnoszenie ciężarów i kolarstwo.
Te środki trafiły głównie do dwóch klubów, do klubu sportowego Górnik Polkowice oraz do, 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 do podmiotu, który realizował zadania związane z dyscypliną koszykówki żeńskiej. Zarówno w, w obydwu przypadkach do, do, dotyczyło to sportu osób dorosłych, jak i dzieci i młodzieży. I te dwie dyscypliny, można powiedzieć, były największymi beneficjentami wsparcia ze strony gminy Polkowice. Na dalszych miejscach znalazły się piłka nożna halowa, kickboxing, podnoszenie ciężarów, kolarstwo, piłka piłka ręczna i następnie poszczególne inne dyscypliny już w mniejszych kwotach. Zdziwiony jestem pytaniami, które pojawiają się ze strony radnych, gdyż to oni odpowiedzialni są za ustalenie wydatków na poszczególne dyscypliny i kreują budżet w taki sposób, który następnie wykonuje burmistrz Polkowic.
Nie mogłem więc w jakikolwiek sposób faworyzować poszczególnych klubów sportowych, co jest zarzutem pojawiającym się ostatnio w toku kampanii wyborczej, a zupełnie pozbawionym podstaw, dodaje burmistrz Polkowic. Pieniądze przekazywane na poszczególne dyscypliny trafiały do właściwych podmiotów w wyniku konkursów, a następnie były wydatkowane w transparentny sposób.
Cieszę się, że te ponad pięćdziesiąt milionów złotych w tej kadencji przeznaczone na sport przekładało się również, a może przede wszystkim na, na sukcesy takich, do, do takich należy na, na pewno wielokrotne Mistrzostwo <clears throat> Polski koszykarek, czy też, co mnie najbardziej cieszy, sukcesy i gra przede wszystkim polkowickiej młodzieży, bo de facto to sport dzieci i młodzieży powinien być kołem zamachowym tego wszystkiego, co, co dzieje się wokół sportu na terenie naszej gminy.
Burmistrz dodaje, że inwestycja w młodzież zawsze się opłaca.